Dzień dobry Państwu. Tak jak już zostałem przedstawiony, jestem redaktorem naczelnym czasopisma Transport Komunikacja. I podobnie jak to było w roku ubiegłym, redakcja postanowiła przyznać nagrody, wyróżnienia dla firm i w tym roku po raz pierwszy także osób, które swoją działalnością w sposób szczególny zapisały się na rynku kolejowym. Ich działalność w jakiś niezwykły sposób spowodowała to, że, że ten rynek rozwija się w takim, a nie innym kierunku. Jeśli mógłbym poprosić o jakby wręczenie tych statuetek i, i dyplomów pana profesora Janusza Dyducha i pana doktora Antonowicza, ale chwilę chyba poczekamy, bo jeszcze chcieliśmy, żeby tu wręczał nasz dzisiejszy dostojny jubilat, ale z tego co wiem, jeszcze za jakieś pięć minutek jest tam w, z boku, w związku z tym ja pokrótce Państwu przedstawię, jakby poprosił. Poprosić, jeśli można byłoby, skąd, skąd się wziął pomysł tego konkursu. Otóż jak zawsze jest, jest, jest to pewna potrzeba wyróżnienia tych firm, pokazywania dobrych praktyk, w jakim kierunku powinien się rozwijać transport szynowy, jakie kierunki są preferowane, czy jakie działania zasługują na, na szczególne uznanie. Rok dwa tysiące siódmy był rokiem niezwykłym. Wydarzyło się w nim bardzo wiele rzeczy historycznych także. Także nasza redakcja i jury, które obradowało pod kierunkiem tutaj obecnego profesora Dyducha, a w składzie także tego jury był doktor Antonowicz, pan Franciszek Kunc z Polskiej Gazety Transportowej, pan Waldemar Papierkiewicz, dzisiejszy współorganizator konferencji i szef S I T K w Radomiu, no i moja skromna osoba. Postanowiliśmy uhonorować firmy, które naszym zdaniem spośród ogromnego grona firm, które, które zgłosiły się do, do konkursu, te firmy, które wydaje się, że w tym roku dwa tysiące siódmym, bo o tym rozmawiamy i to może być pewien dysonans dla Państwa, że jesteśmy w dwa tysiące ósmym, a rozmawiamy o dwa tysiące siódmym, w jakiś sposób szczególny swoją działalnością, swoimi produktami zaistniały na rynku. Wydaje się, że to, że ten rynek się rozwija, to właśnie dzięki tym firmom, dzięki poszczególnym produktom wdrażanym przez nie, przez pewne elementy, które się pojawiają, ten cały dynamizm na rynku, który my jako redakcja, która już funkcjonuje ponad pięć lat na, na rynku, no, staramy się honorować, staramy się promować i, i, i pokazywać.
A więc z prawdziwą przyjemnością chcielibyśmy wręczyć i przyznać Radą Kapituły statuetkę i dyplom lidera transportu szynowego województwu kujawsko-pomorskiemu w kategorii samorząd za, no nie ukrywajmy, pewne historyczne działanie i przemiany, które, które nastąpiły i pojawienie się pierwszego prywatnego przewoźnika kolejowego. Tak na marginesie, to dzięki tej decyzji udało się zachować wiele połączeń. To jest jedyne województwo w Polsce, które nie boryka się w chwili obecnej z problemami zawieszania pociągów czy problemami podwyższania opłat. A co ciekawsze, jakość usług świadczonych zarówno przez jednego operatora, jak i drugiego znacząco wzrosła. Także wydaje się, że to jest jeden z korzystnych elementów liberalizacji. O odbiór nagrody prosimy przedstawiciela Urzędu Marszałkowskiego Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Prosimy przyjąć dyplom fotoreporter.
Jakieś wspólne zdjęcie dla prasy, chwila.
Teraz zdjęcie. Ta chwila dla fotoreporterów, którzy pan wyeksponuje własnoręcznie prawie stoi.
Już? Okej. Drugą, znaczy jury w tym roku postanowiło przyznać wyróżnienie także Zarządowi Transportu Miejskiemu w Warszawie za całokształt działań na rzecz rozwoju integracji komunikacji szynowej w Warszawie. O odbiór nagrody prosimy przedstawiciela Zarządu Transportu Miejskiego. Wiemy, że miał dotrzeć. A, tak, tak czasem bywa, że ci, którzy są organ... A nie, nie, przepraszam.
Pana lidera transportu szynowego dwa tysiące siedem w kategorii samorząd. Zrobimy jeszcze krótka, krótka sesja, żeby panowie mają baterię dokupili i latarki doładowali.
W drugiej kategorii konkursu, mianowicie bocznica kolejowa, jury konkursu postanowiło przyznać statuetkę i dyplom lidera transportu szynowego Przedsiębiorstwu Transportu Kolejowego Holding S A z Zabrza za kompleksową obsługę bocznic kolejowych. O odbiór nagrody prosimy przedstawiciela P T K Holding. Serdecznie gratulujemy.
To gratuluję serdecznie. Cieszę się, że można tak bezpośrednio dzisiaj konferencja się wyrównanie dopiero po tak lat. Mam nadzieję, że to to pozytywna dobra restauracja. Pierwszy, który nie wiedział, że to Wiemy.
Także w tej kategorii jury postanowiło przyznać wyróżnienie dla Nadwiślańskiego Zakładu Transportu Kolejowego, również za kompleksową obsługę bocznic kolejowych. Nieco mniej tych bocznic jest, ale one również są na bardzo wysokim poziomie obsługiwane i zasługują na wyróżnienie. O odbiór nagrody prosimy przedstawiciela Nadwiślańskiego Zakładu Transportu Kolejowego. Serdecznie gratulujemy.
Gratuluję serdecznie. Trzymajcie te bocznice, bo jeżeli by się okazało, że będzie kolejowy nie wraca do obsługi kompleksowej, to bocznice będą bardzo dobre źródło. Gratuluję serdecznie. Tylko żeby ta bocznica dobrze wyszła. Chyba, że wymuszam, bocznica powinna być dobrze.
Kolejna kategoria to tabor. Tutaj też mieliśmy jako jury swój pewien dylemat, kogo uhonorować. Było kilka firm. Niemniej jednak na szczególne uznanie w oczach jury zasłużyła firma Axton za zderzak z modułem C R A S H w kategorii C typu K X Z K jeden. Jest to nowy produkt, który służy bezpieczeństwu i poprawie, na co, na co szczególnie zwracam uwagę. O odbiór nagrody prosimy przedstawiciela firmy Axton S A. Serdecznie gratulujemy. Cieszymy się, że polska firma, e, która produkuje elementy kolejowe, jest tak znana w Europie i ceniona.
Nie to używać mówiła. Czy mogę iść panu ministrowi zdjęcie? Pamiętam też ostatnio mieliśmy noworoczna spotkań, ale tradycja się Znaczy nauczyciel i drugi święto płat.
Kiedy to było?
To, to, to.